Pomagają biednym, potrzebującym, przeciwdziałają przemocy i nie oczekują nic w zamian. To dla takich łodzian przeznaczone są Nagrody Miasta Łodzi i odznaczenia za zasługi dla miasta. Od lat dziewięćdziesiątych wręczane zawsze piętnastego maja, kiedy Łódź obchodzi swoje święto. Agnieszka Rutkowska.
Ksiądz Michał Makula jest proboszczem parafii ewangelicko-augsburskiej. Parafianie bardzo często zwracają się do niego o pomoc. Organizuje akcje charytatywne dla rodzin, dzieci i młodzieży. Proboszcz Makula wspiera także działalność koncertową, którą prowadzi parafia. To między innymi cykle zatytułowane Niedziela z muzyką u świętego Mateusza. Dziś został uhonorowany Nagrodą Miasta Łodzi.
To wielka radość, zwłaszcza że no, człowiek raczej się nie spodziewa takich wyróżnień, tym bardziej, że ta praca to jest nasza codzienność i często w ciszy spotykamy ludzi, którzy potrzebują pomocy bez jakichś spektakularnych akcji. I to bardzo miłe, że to też jest zauważane.
Oprócz księdza Makuli nagrody otrzymali także doktor nauk humanistycznych Genowefa Adamczewska, Barbara Chowaniec, Maria Gajek oraz doktor nauk chemicznych Dorota Puchowicz.
Budowanie wizerunku miasta i jego tradycji, tworzenie prestiżu Łodzi nie byłoby możliwe bez aktywności naukowej, społecznej, twórczej, bez codziennej pracy naszych wybitnych mieszkańców.
Podczas dzisiejszej uroczystości osiemnaście osób uhonorowano odznaczeniem za zasługi dla miasta Łodzi. Uroczysta sesja organizowana jest zawsze w dniu Święta Łodzi, które przypada piętnastego maja. To dzień, w którym w tysiąc czterysta czternastym roku kapituła włocławska przyznała Łodzi przywilej lokacyjny.
W latach dziewięćdziesiątych radni uznali, iż wszystkie uroczystości miejskie powinny odbywać się w maju, ponieważ to wtedy, e, wtedy nie, nie mamy środka wakacji. Natomiast dwudziestego dziewiątego lipca wiele osób jest na urlopach i trudno byłoby wręczać nagrody, odznaki za zasługi dla miasta.
dwudziestego dziewiątego lipca obchodzimy urodziny Łodzi. To tego dnia król Władysław Jagiełło w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku w Przedborzu nadał miejscowości Lodzia prawa miejskie.